Będzie remont drogi między Jadachami a Ocicami. Tarnobrzeg odwiedzili goście z Ukrainy. Pierwsi władcy Polski tematem wieczorów zamkowych. Kilkudniowy maraton teatralny w Tarnobrzeskim Domu Kultury. Dobra informacja dla kierowców. Droga łącząca Ocice z Jadachami doczekała się naprawy. W kwietniu rozpoczną się prace remontowe. Dziury, koleiny, łaty, nierówności i wąskie pobocza. Tego już nie spotkamy na trasie Jadachy-Ocice. Starostwo powiatowe naprawi drogę w dwóch etapach. Etap pierwszy obejmuje remont drogi od Jadachów do Chmielowa w ramach Narodowego Programu Naprawy Dróg Lokalnych, czyli tak zwanych schetynówek.
Przy Schetynówkach to jest odcinek w miejscowości, a dokładnie miejscowość Chmielów i Jadachy, w zakresie remontu nawierzchni oraz budowy chodników, a także budowy parkingu przy kościele w Jadachach i parkingu przy cmentarzu w Chmielowie.
Drugi etap na razie jest w trakcie przygotowywania. Jak zapewnia starosta powiatu tarnobrzeskiego, w tym roku naprawiona zostanie droga od cmentarza w Chmielowie do Ocic. Starostwo powiatowe na remont drogi wyda łącznie prawie dwa miliony złotych, z czego trzydzieści procent pochodzi z programu schetynówek. Pozostałe siedemdziesiąt procent pokryje gmina Nowa Dęba i starostwo powiatowe. Wykonawcą inwestycji będzie firma wyłoniona przez przetarg.
Realizatorem programów z tak zwanych schetynówek będzie firma Drokam Piaseczno, która przedstawiła najkorzystniejszą ofertę. Realizacja prawdopodobnie zacznie się w miesiącu kwietniu, jeżeli oczywiście warunki atmosferyczne pozwolą.
Starosta wyraża nadzieję, że długo oczekiwany remont drogi zadowoli wszystkich kierowców. Tarnobrzeg odwiedzili goście z Ukrainy. W poniedziałek delegacja z Czernichowa, miasta partnerskiego Tarnobrzega, spotkała się z dziennikarzami. Czernichów znajduje się w północnej części Ukrainy, nad rzeką Desną. Tarnobrzeg z Czernichowem współpracują od czerwca dwa tysiące ósmego roku. Porozumienie między miastami podpisali mer Czernichowa Aleksandr Sokołow i pełniący wówczas urząd prezydenta Tarnobrzega Jan Dziubiński. Przy okazji wizyty ukraińskich gości Urząd Miasta zorganizował konferencję prasową z udziałem przedstawicieli miast partnerskich. Mer Sokołow z prezydentem Mastalerzem spotkał się po raz pierwszy.
Мені дуже приємно, що наше спілкування відбувається і співпраця дев'ять років.
Jest mi bardzo miło, że zostałem zaproszony do waszego miasta.
І наша перша зустріч з міським головою, з президентом міста, який обраний в Зовсім недавно, перший рік працює.
Spotykam się z panem prezydentem po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie się dalej rozwijała. Jak zapewnił mer Sokołow, szkoła numer dwa w Czernichowie jest zainteresowana dalszą współpracą ze szkołą podstawową numer dziesięć.
Ну і нам дуже приємно, що ми маємо певний досвід. Ось, зокрема, школа номер два міста Чернігова вже давно співпрацює з десятою школою міста Тарнобжега.
Jest nam bardzo miło, że jesteśmy w szkole numer dziesięć, która współpracuje ze szkołą numer dwa w Czernichowie.
Ми хотіли би, щоб у цьому році у нас відбувся табір активу, де будуть запрошені лідери молодіжних громадських організацій з міст побратимів міста Чернігова.
Przejawia się to między innymi wymianą osobową. W tym roku również będziemy kontynuować wymianę między naszymi szkołami.
Я сподіваюся, що і делегація молодих людей з міста Тарнобжега зможе знайти час, щоб у серпні місяці прибути до Чернігова.
Prezydent Mastalerz zaprosił gości z Ukrainy do uczestnictwa w jarmarku dominikańskim.
Chcemy zaprosić, ponieważ jarmark dominikański niesie za sobą kulturę folkową, mówiąc wprost, folklor wszelakiej maści. Chcielibyśmy, aby, aby Czernichów, który ma spore tradycje w tej mierze działalności, był uczestnikiem tegorocznej edycji jarmarku dominikańskiego.
Prezydent Tarnobrzega zaprezentował gościom euroboisko przy dziesiątce.
No, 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 хай лежить.
Delegacja była zachwycona obiektem sportowym. Włodarze miast partnerskich wyrażają chęć dalszej współpracy. Pierwsi władcy Polski z dynastii Piastów. Był to temat przewodni kolejnego spotkania w ramach czwartkowych wieczorów zamkowych. Postać Mieszka Pierwszego, Bolesława Chrobrego oraz ich poprzedników przybliżył dyrektor Muzeum Historycznego w Tarnobrzegu.
Początkowo sądzono, że są to postaci legendarne, że wymyślił je Gall Anonim. Tymczasem jest niemożliwe, żeby państwo polskie powstało tak po prostu z niczego. Musiała być wcześniejsza jakaś organizacja tego państwa, skoro w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, kiedy Mieszko przyjął chrzest, od razu pojawiło się to państwo jako duży organizm sprawny, mający swoje konkretne miejsce w Europie.
Okazuje się, że poprzednicy pierwszych władców Polski sprawili, że ówczesne państwo umocniło się, dzięki czemu przetrwało ono dalej.
Chociaż niewątpliwie te dwa pierwsze, te dwie pierwsze postaci w jakimś sensie nadały kierunek temu państwu. No i co ciekawe, po różnych dziejowych zakrętach, po różnych zmianach granic państwo polskie właściwie można powiedzieć dzisiaj praktycznie rzecz biorąc jest tym monolitem, który utrzymał się w zasadzie w kształcie nadanym mu przez pierwszych władców.
Kolejne spotkanie z cyklu Czwartkowe Wieczory Zamkowe zaplanowano dziewiętnastego kwietnia o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Od najbliższego piątku Tarnobrzeski Dom Kultury zaprasza na Dni Teatru, kilkudniowy maraton teatralny. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku na pamiątkę otwarcia Teatru Narodów w Paryżu, które miało miejsce dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, uchwalony został Międzynarodowy Dzień Teatru. Z tej okazji wiele ośrodków kultury organizuje liczne wydarzenia mające na celu popularyzację tematyki teatralnej. Tarnobrzeski Dom Kultury już po raz drugi zaprasza na kilkudniowy maraton, podczas którego zaprezentowanych zostanie kilkanaście przedstawień. Przez cały weekend wystąpią zarówno zespoły pracujące na co dzień w Tarnobrzeskim Domu Kultury, jak również zaproszeni młodzi aktorzy z Sandomierza, Ślęzaków, Tarnobrzeskiej Szkoły Podstawowej numer sześć oraz zaprzyjaźnionego Ośrodka Kultury Dorożkarnia z Warszawy. Przez cały czas trwania Tarnobrzeskich Dni Teatru w holach T D K u prezentowane będą dwie wystawy, jedna pokazująca wybitnego aktora Andrzeja Łapickiego, druga przedstawiająca kilkanaście polskich plakatów teatralnych. Uroczysty wernisaż wystaw połączony z premierowym pokazem filmu Całe życie służyłem pięknu odbędzie się w środę dwudziestego ósmego marca.